Zajmij się tym.
Tak jest.
Królestwo nie powinno było zarzucać moich badań. Całe lata postępu, tyle wysiłku. Na marne.
<laughs> Sądzisz, że warto ryzykować za to życiem?
Ha, no co ty robisz w gacie przez byle bajeczkę?
Masz na myśli pogłoski, że polują na nas zabójcy?
Jeden zabójca morduje każdego powiązanego z badaniami.
To, to niemożliwe.
Dla mnie to bzdurne gadanie.
Myślisz, że jeden najemnik mógłby rozbić całą operację? Czyste wymysły.
Ponieważ jest kuloodporny.
Renegade, Earth go. Got more blood, but a kick home. Pedal on a pedal with an old three kick boom boom up four hundred dash roll. Cut through C hundred D M move. Get lifted by the new pick cool. Let's do flat over your head. Body giving it on me.
Cały oddział załatwił jednym strzałem. Mówią, że kiedyś nawet...
Dosyć!
Słuchaj, powtarzam tylko to, co słyszałem. Każdy, kto z nim zadrze, znika bez śladu.
Pistol on my head, what's poppin' and poppin'? Love in the morning, go come over, come in the morning, Vogue in the flick. I be here the minimum when I'm on the air. Y'all boys so pitiful, wanna be my pet. Oh well, good boy, cause you won't understand.
Kuloodporny czarodziej.
Czary nie istnieją.
Wiesz, dlaczego nazywają go purpurowym zabójcą? Bo widzisz fioletowy błysk, a potem jesteś sztywny.
Poważnie? To skąd ty to wszystko wiesz?
Nie wie. Słyszał tylko pogłoski.
Ruszajmy! Dość tych opowieści.
Heh, szkoda. Byłaby z was niezła opowieść.
Renegade, Earth go. Got more blood, but a kick home. Pedal on a pedal with an old three kit, vroom boom up four hundred dash roll. Cut through C hundred D M move. Get lifted by the new pick cool. Let's do flat over your head. Body giving it on me. Oh, double nine. I am the chosen one, that's how I feel, I ain't tripping on real. The blessing I got from the angels around me are really some A one. I am the chosen one, that's how I feel, I ain't tripping on real. The blessing I got from the angels around me are really some A one.